I jesteśmy na autostradzie. I cisnę sto czterdzieści na godzinę, sto pięćdziesiąt na godzinę cisnę.
Paweł ukradł grzejniki! Paweł ukradł grzejniki! O ty!
Jakie grzejniki, bo to na zimę.
Grzejniki!
I jadę ciężarówką z grzejnikami, a plaga gdzieś tam ciśnie w ogóle.
Grzejniki ukradł! Se, sezon grzewczy idzie!
Co? Na lewym pasie?
Dzieciom będzie zimno! Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. Oddaj grzejniki!
sto dziewięćdziesiąt!
Oddaj grzejniki!
Wbijam na lewy pas. Jakaś audica jedzie.
Proszę oddać grzejniki!
Dobra, jadę środkiem.
Dzieciom będzie zimno!
A co mnie dzieci?
Jak to co?
No.
Oddaj grzejniki!
Ej, stary, dwieście cisnę.
O kurde, ciężko się cię pituje, powiem ci. No naprawdę.
<laughs> Zatrzymam w sekundę.
O kurde. Trochę mi zgnietło przód.
Stary, stary, i tym ciężarówkę mega ciężko będzie zatrzymać.
Dobra, co ty, damy radę, zaraz zobaczysz.
Dobra, ja ograniczę do stu pięćdziesięciu, bo to jest takie przy...
Eee, ciśnij, już cię doganiam.
Cisnąć? Ale stary, wiesz, że ja tu mam nitro?
A.
Patrz.
Dobra, ciśnij. Ja mam Audi.
Cyk.
Audi R S sześć, rozumiesz?
sto dziewięćdziesiąt.
Dobra, robimy manewr z szybkich wściekłych, Paweł, zjeżdżaj w lewo. Pyk i pod nim.
Lewo?
Ale wjechałem, Paweł.
Stary, jak w szybkich wściekłych, czekaj, pomogę ci przy, przebić się.
Ała! Vin Diesel, where are you? Pomóż mi!
Przejedziesz! Dasz radę, chłopcze, przejedziesz!
Vin Diesel! A! Diesel, podaj rękę!
Ej, stary, jakiś audica mi się przyczepiła.
Zatrzymaj się! Dobra, wyjeżdżam. O, jak w filmie.
Ej, ty jedziesz dalej, co jest?
<laughs> Jak on wygląda? O kurde! Paweł, poczekaj! Poczekaj!
Ej, czekaj, mówię, nie, nie!
Zatrzymaj się!
Walczę z naczepą! Walczę z naczepą, stary!
Jestem!
Stary, muszę ogarnąć naczepę! Ej, kółko mi się rozwaliło trochę, ale jadę do przodu.
O, ja też jadę, nie wiem jak, ale to jedzie jeszcze.
Ej, niemożliwe po prostu, no zatrzymanie tego jest mega... Ej, w ogóle kontener mi zaraz odpadnie!
Ale mam spoiler.
Czy ty to wi...
Paweł, yy, pa, Paweł, bo mi już auto nie działczy.
Uważaj, kontener zaraz spadnie, stary!
Muszę wziąć nowe.
Moje auto nie działczy? Co ty mówisz?
Dogonię cię, don't worry, dogonię cię. Pit stopa muszę.
Co to wybuchło tam? A nie, dobra, bo to jest dobra, czekaj. Wow!
Dobra, zrobiłem pit stop, jedź dalej, jadę.
Wow! Ej, w ogóle chyba mi się odczepiło.
No.
Jak naprawiłeś auto, to na, ten, odczepiło mi się tam.
<gasps> Zresetowało fizykę.
Ale nie jest, nie, nie, jednak nie, nie, stary, ja już nie pojadę, nie?
Dobra, to już się zatrzymuję.
O, kurczę, nie, to było mocne, to było mega mocne.
Paweł! Gdzie są grzejniki?
<laughs>
Pali się! Co jest? Pali się!
Co ci, co ci się pali?
Paweł, pali się! U ciebie się nie pali?
Nic mi się, ja wysiadam, ja, stary, ja wysiadam tu na pobocze, y, oczywiście i ten.
Całe twoje auto się pali! O nie. Ale wypadek.
Mam kamizelkę bałwanka, więc y, wszystko w porządku.
A, dobra, bałwanie.
No.
Y, dobra, dobra.
<laughs> Y, dobra, to co?
Jadę na start.
Y, wracamy się, zamianeczka może, nie? Spróbujmy.
E, teraz rodzina.
No.
Co?
Ej, czekaj, bo ja siedzę u ciebie.
Siema, cześć. Jaka zamianeczka?
Ej, co jest?
Ja mam teraz tira wziąć?
No?
Dobra, niech będzie. A wy skasowałeś tamte pojazdy?
Nie?
A, to ja je...
<laughs>
O, to zostają tam, będzie fajnie. Ej, mam dwa ludziki, patrz.
Ej, no właśnie widzę, że dwa ludziki masz.
Elo, to ja? Bo ja umiem tak robić. Dobra, Paweł.
Czekaj, ja na tabulatorze tam się prze, przycisnę w takim bądź razie.
E, dałem ci auto już jak coś. Możesz sobie je wziąć. Dobra, biorę.
Dobra, ja tu czekaj, ja tylko szybciutko tutaj skasuję ten pojazd, wiesz? W takim bądź razie.
A po co?
Usuń. Nie, no ja...
Nie.
No co mam się rozbić o niego szybciej?
No właśnie będzie fajnie, że musimy go wyprzedzić. Weź, Paweł.
No nie, no sta...
No nie psuj zabawy dzieciom, no.
Czekaj, to jest tu? Tu, gdzie to jest? Które to jest auto?
Paweł, nie psuj zabawy dziecku.
Dobra, naczepa tylko została.
O, nasza jest git. To jakoś...
Ej, ile ty ludzików już masz, stary?
Powiem ci tak, ile będę chciał, tyle będę miał.
Stary, ty masz już...
<laughs> Przyznaj się, czy jak ja.
Masz jeden, dwa, trzy.
No i co? <laughs> I co? I co?
Dobra, ogólnie... Dobra, czyli tam ogólnie skasowałem, jednak zostały ten, jedna naczepa chyba tylko została, albo kontener.
No.
Albo naczepa z kontenerem, ale to tam pikuś.
Mm. No wiesz co? <laughs> Zdecyduj się.
A, ja nie mogę tego auta wziąć, więc ogólnie rzecz biorąc muszę sobie zrobić własny samochód.
A. No to powiem ci tak, bez sensu to zrobiłeś.
No.
Bez sensu całkiem.
<laughs> Więc usuń ten samochód, tutaj te Audi.
Nie, nie usuwam, już zostaję. Ja już siedzę w tiru.
Ej, czekaj, gdzie ty? Tu jesteś?
Tiru na toru.
Tu?
Tam gdzie byłem jestem cały czas.
Ej, sekunda, bo mam problem teraz, żeby w ogóle... Chwila.
<gasps> Ale faza, ale mam ciężarówkę. Dobra, pa, ja się rozpędzam już jak coś.
Yy, czekaj, sekunda, daj mi, bo ja muszę tylko ten samochód mi tutaj zrespić, bo coś tu nie działa do końca jak powinno.
Dawaj ciężaróweczko. Bo widzę cię, że jesteś w dobrym miejscu.
Ej, czemu ja się respię od razu w twojej ciężarówce, w twojej naczepie się respię?
A bierzesz zastąp, znaczy weź nowy pojazd, bierzesz?
A, chyba że tak to trzeba zrobić, czekaj.
Weź nowy, tam jest.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Nie zastąp, tylko twórz nowy, czy coś takiego.
Ty mi wziąłeś naczepę w takim bądź razie, tą moją.
Nie, to jest moja naczepa nowa.
Jasne.
Pewnie, może jest limit y, tych pojazdów na gracza.
O.
O, masz?
Dobra, mam audiczkę.
Poradził sobie.
Mam audiczkę, tam pousuwane wszystko, w razie czego została chyba tylko naczepka i ewentualnie kontener jakiś. Co ty wziąłeś za ciężarówkę?
Dobra, Paweł, dobra. Słuchaj. No ej, daj mi trochę, że się rozpędzić.
Co tu się dzieje?
Proszę zjechać na pobocze. Tu kradzież się odbywa.
<laughs> Czekaj, ja tu muszę włączyć sobie odpowiedni jeszcze komfort, sport.
No. Ej, dwa Pawły są u mnie.
Sport, o.
Sport?
Dobra. No oczywiście.
A, łeb masz sportowy. Dobra.
Ej, stary, co ty tak szybko pocisnął? Jak szybko pocisnął? dwieście jadę teraz.
A, no to powodzenia, bo włączam nitro właśnie.
Typie jeden, chodź no tutaj.
E.
Zaraz ci pokażę, ty mi... Nie, niedziela jest, nie wolno jeździć ciężarówkami. Czekaj.
<laughs>
Wow! Wow!
Stary, urwało mi przedni ten.
<laughs> Paweł! Paweł! Co u ciebie?
Niemożliwe, ej, ja już nie mogę. sto siedemdziesiąt.
A, no bo trochę ci zajechałem drogę niechcący, bo drogę zajechałem niechcący.
Maksymalnie. Zaje... Co mi zajechałeś? Ja ci zaraz zajadę.
Jak się włącza nitro?
Zajadę ci zaraz do tam, no. Rodzinę ci zajadę.
Jak się nitro włącza?
<laughs> Tam jest taki guziczek na dole po prawej.
Ale to go uzbroiłem, a jak się używa teraz?
No on już jest włączony po prostu.
A, tak to działa?
Wow!
Wow! Coś mi wpadło pod koła!
Ej, zeszło mi powietrze z opony!
Boniu, myślałem, że to wiewiórka, to ty!
Hamowanie taktyczne! Ło, chłopie!
Meg! Rozwalanie taktyczne. Ała, ała.
Dobrze!
O, o, zahaczyłem o jakąś barierkę.
O kurczę! O!
<laughs> Paweł.
No, ci powiem, że to poszło magicznie.
Zeszło mi oponę z powietrza.
Yy, proponuję chyba kliknąć R K i zrespić się na początku.
Tak?
No.
A i gdybym tylko sobie zapisał pozycję tam, to bym się zrespił, ale mm, nie zapisałem sobie.
A to można się zrespić tutaj, kontrol R M, nie może?
E, tak, tylko mm, nie wiem, czy z naczepą da radę.
<laughs> Ej, co ci się tam stało?
E, no luz, pa, wyjeżdżam.
Wyjedziesz, mówisz? O kurczę.
Paweł, Paweł, nie da rady.
Nie da rady?
A ja ogarnę, spokojnie, ja tu spokojnie.
No dobra, to pro... dobra, to wiesz co, to, to wróćmy na początek.
Spokojnie, Paweł, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Patrz, cyk.
Wróćmy na początek. <laughs> Wróćmy na początek, zmieńmy fury.
Spokojnie. Spokojnie, nie, teraz już za późno. Ja już podjąłem decyzję.
<laughs> I moje auto w ogóle.
Już wszystko. Paweł, miałeś naprawić auto. Gdzie mi się tu pchasz?
<laughs> No stary, no mam, mam super furę, no patrz jak ładnie jeździ.
Gdzie mi się tu pchasz, no? Po, po co? Po co?
To jest ogólnie taki driftowóz troszeczkę.
Ale ja muszę przestawić wszystko.
On jest taki driftowóz lekki, wiesz?
Dobra, w porządku.
Zobacz, o. Widzisz jak ładnie?
Ej, to się nie podczepiło chyba się.
No. Cyk. To się nie podczepiło spokojnie, a tam w ogóle widzę w oddali chyba tam jest naczepa jakaś.
To. Nie, nie, nie.
Oho.
Dobra, podpiąłem się.
Oho, podłączył się, dobra, mam tryb sport.
Lecę z tym. A ja z tyłu nie mam koła? A, naczepa jest zepsuta. No cóż, trudno się mówi.
To ty mówisz.
Nie wiem, poszła jej opona.
Tak, ja cię popcham, ja cię popcham, będzie szybciej. O. Patrz, patrz, patrz.
Aj, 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 aj.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Dobra.
I tak ci się naczepa zaraz zepsuje, ja to czuję.
W porządku. Porz- jadę. Ciężko jest.
Dobra, czekaj, ja tu będę chciał wyprzedzać ogólnie rzecz biorąc, więc tutaj od razu...
Próbuj. Śmiało. Trzymaj się prawego pasa jak to tir. Dobra, jak tir.
Co? Prawego czy lewego?
Prawego.
Ja będę w twoim martwym punkcie, żebyś mnie specjalnie nie widział.
A, dobry pomysł.
<laughs>
Typowo.
Będę jak typowy Janusz. Bo... Ojej, stary, czekaj!
Wow! Paweł!
Nieźle zrobiłem!
Uspokój się! Oj, co ty zrobiłeś? Jejku, mnie ściąga cały czas w prawo, muszę cały czas skręcać w lewo.
<laughs> Co?
No bo nie ma opony na naczepie i mnie ściąga w prawo.
Dobra, zaraz cię dogonię. Ci pokażę normalnie, łobuzie jeden.
Nie, musi być odpalanie nitro gdzieś.
Tak chcesz się bawić?
Na pewno.
No. Włączę awaryjne, żeby mnie, że mógł tak jechać szybko.
Z shiftem?
Bo jak włączę awaryjne, to mogę i stać w miejscu, gdzie chcę i w ogóle mogę jechać szybciej i w ogóle.
A. Ej, tu naczepa stoi!
Tam tak naczepa stoi prawdopodobnie.
<clears throat> No to już nie stoi.
Oczywiście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Stary, co jest tu?
<laughs>
Chłopie.
Ja miałem to samo co ty. <laughs> Znaczy, zauważyłem w ostatniej chwili. No, ale cię złożyło.
Um, no dobra, no to tak.
Pa, poczekaj.
No. Ja tu myślę, że chyba musimy wrócić na początek jednak.
E, tak, możliwe.
Wziąć policyjne i zrobić Audi kontra policja.
Audi kontra policja? No dobra, nie masz szans.
Tak. Zdecydowanie. Dobra, tylko...
My jesteśmy na Eastboundzie.
Tylko wiesz co, ja tutaj zrobię porządek taki szybki.
Cześć. Na, na, na.
Yy, czyli tak, tutaj sobie to usuniemy.
Czyli ja biorę Audicę, a ty jesteś z policji. Tak?
Yy, co? Tak, oczywiście.
Dobra, biorę takie cztery zero T F S I C stan C D C T.
O.
Dobra?
Co ty tyle tych ziomków tu postawiłeś na początku? Który jest, ty żyjesz tutaj?
A.
W ogóle ty jesteś tutaj jednym z tych, czy nie?
Quattro. E, tak, jestem w aucie. Cześć.
Gdzie?
No, w aucie tym.
O kurczę, to żeś porobił.
Cześć.
Jesteś kulką u mnie.
Ja kulką. Ja nic nie porobiłem.
No kulką jesteś.
Jestem w aucie.
Kulka jesteś.
Co? Naprawdę?
No nie ma twojego auta.
A, a teraz?
Podwójnie w ogóle wyskoczyłeś tam z tyłu też.
Aha, a teraz?
No też.
Mam auto czy nie mam?
Nie masz auta. Tu nie ma aut w ogóle.
A twoje...
Tutaj są tylko twoje postaci.
A, to dziwne, bo ja mam tu auta normalnie. E.
Yy, nie wiem, czy nie trzeba będzie może zestartować serwer, w sensie wejść jeszcze raz?
Usuń inne auta. Usunę wszystkie i pojawię nowe. Don't worry, a ty wreszcie te auto swoje weźmiesz, bo ty nie masz auta też.
A. No ja nie mam, ja patrzę, bo ja nie widzę ciebie.
A, teraz mnie widzisz?
<laughs> Czekaj, sekunda, uno momento.
Halo, Paweł, tutaj.
Op.
Usunąłem wszystkie inne, już nie ma żadnego mojego innego.
No nie ma innego, żadnego samochodu.
A to auto widzisz?
Te, nie, tam jest kulka.
A to jest twoje auto, bo ja go nie mogłem usunąć. E, to nieźle.
Nie, jest wpisany plaga.
To ja go nie mogę usunąć. E, dobra, biorę jeszcze jedno.
Czekaj.
Dobra, umieść nowy. Teraz mnie widzisz? E, widzisz mnie?
E, nie. Widzisz?
Hmm. Usuń obecny. Dobra, usunąłem go. Teraz jestem kulką, ta?
No, jedną z trzech. <laughs>
Usuń inne. E, pojazdy. Usuń inne. O, nie działa. Reset all. O, zrobiłem reset. Teraz? Widzisz mnie, jak się ruszam?
Tak, widzę. To co wcześniej też widziałem.
O. To zamieniam się w pojazd. Dobra, cyk. Myk. Widzisz?
Eee, dalej jesteś kulką. Czekaj! O, jest, jest samochód, dobra.
Jej!
Dobra, jest, mamy ogarnięte wszystko ładnie.
Ale fajnie. Dobra, czy już mogę jechać?
Dobra. Funkcjonariusz Paweł Koteł, dzień dobry, proszę się zatrzymać.
Jeszcze nie ruszyłem.
Widzieliśmy... Halo, co tu się... Halo, proszę, stop!
Ale ma odejście skubany, wow!
Ja ci zaraz pokażę normalnie, czekaj, tu muszę tutaj dać sport.
Powodzenia.
Nie, czekaj, sport dam.
Powodzenia, koleżko.
Ej, ta audica ma straszne odejście.
No, jak w domu normalnie. Siu!
Dobra, ciśniemy. Czekaj, patrz jeszcze na to.
Co? Paweł, Paweł, jedziesz?
Słyszysz to? Słyszysz to?
Nic nie słyszę.
Policaj!
Słyszę tylko prędkość.
Policji, polic, policja niemiecka, autostrada, autobana, zatrzymaj się, powiedziałem. E, ogólnie cały czas mi się oddalasz, chciałem ci powiedzieć.
A. To ja trochę przyhamuję, wiesz, bo...
No tylko trochę byś przyhamował, bo to nie jestem w stanie się nawet zobaczyć, ja już cię nie widzę, jesteś dwieście metrów tam z przodu.
Jak to na niemieckiej autostradzie.
O, widzę cię coraz bardziej.
Dobra, jadę powoli, sto dwadzieścia na godzinę.
sto dwadzieścia na godzinę, jadę dwieście siedemdziesiąt, to chyba źle, nie?
Tak, tylko że w milach, wiesz. W milach.
Stać!
Oj, to co jest?
Nie wyhamowałem, no!
To było... Zatrzymanie to było... Oj, rozbił się. A mi się nic nie stało. No nieźle.
Ej, dobra, mogę jechać dalej, luz, nie, spoko, wszystko w porządku.
Tak? To ja trochę cię przyhamuję sobie.
Tak, oczywiście, mam tylko oczywiście ten, przedni zderzak trochę po boku bardziej.
Paweł, uważaj, bo jest przeszkoda jak coś.
<laughs> Widzę właśnie jakiś duży element.
Duży element. No tir z naczepą ze stoi. Nie wiem, skąd się tu wziął. To pewnie twój.
Zatrzymaj się, powiedziałem.
Proszę, a halo, o co chodzi?
Czego nie rozumiesz?
W czym pro... Co jest?
Stać!
Gdzie? No ładnie.
Blokada drogowa?
System indukcyjny został uszkodzony. Rozwalił mi auto.
System jaki? <laughs> System...
Indukcja. No, no, podgrzewanie kotletów nie działa.
<laughs> No jestem, jestem typową policyjną yy, tą, yy, jak to się nazywa? Yy, jednostką z filmową oczywiście.
Aj, aj, aj.
Co?
Aj, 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 aj. Ty, moje auto już nie działczy, Paweł. Zepsułeś.
Yy, patrz, ale moje, moje jest jak nówka.
<laughs> Ta. Prawie jak nówka, no.
<laughs> No. No ile? No patrz, jak nówka jest, no idealnie.
Naprawiłeś się.
Nie, no skądże?
E, o ty.
No.
Taki jesteś cwany?
Taki jestem.
No dobra. Nara.
<laughs> Co nara?
Nara.
Dobra, gościu.
O kurde, odpalił syreny.
Powiedziałem tutaj czego... Co?
Odpalił syreny.
Co mówisz? Nie słyszę nic.
Syreny odpalił.
<laughs> To znaczy...
Halo, policja!
To...
Ktoś hałasuje.
Ten... Ta syrena, słyszysz? Mówi, zatrzymaj się.
Uspokój się. Nie dogoń... Jak ci szarpie te auto.
Tego nie rozumiesz, mówię?
Kurka, burka. No próbuj.
Włączam migacza, jadę lewym, będę chciał wyprzedzić.
A, to dodam gazu. Pełny gaz, pełna moc.
Ci zaraz dodam. To jak ja tu z pierwszej osoby pojadę w ogóle.
O, no i zaraz będzie wypadek.
O, proszę bardzo. Da się oczywiście.
<laughs> Zaraz będzie wypadek.
<laughs> Zaraz na pewno.
Widzowie, uważajcie, pierwsza osoba.
<laughs> Chłopie. Ej, stary, ja mam maksymalną prędkość już w tym momencie. Bo trzeba tą starą audicję brać, a nie jakiś nowoczesny sprzęt.
A, ja...
Ja stary B M W wziąłem.
A, to ja nie wiedział. Skąd miałem wiedzieć?
No.
Nikt nic nie mówił na tyle.
No, no skąd miałeś wiedzieć? To jeszcze nie dostaliśmy dofinansowania tu. O, czekaj, o kurczę.
Ała!
<laughs>
Zginąłem na miejscu! O Boże, akurat trafiłem na dziurę w barierze.
Chłopie, tam coś wystawało. Akurat.
Jejku, jak mnie złożyło. O kurde.
Stary, jakimś cudem w ogóle tam coś wystawało w tym momencie.
Ja pierdzielę. No akurat tu była...
E,
O nie.
coś tam było, ewidentnie. No dobra.
O nie.
E, wiesz co, ja myślę, że chyba proponuję, wróćmy, zamieńmy się w takim razie.
Paweł, bo ja mam wyciek z chłodnicy.
E, masz wyciek? Mówisz? Czekaj, ja tu zaraz tutaj, o.
Myślisz, że to coś poważnego?
E, zaraz, <laughs> jak ci wbiło, chłopie.
No okropnie.
Czekaj, o hop. <laughs> O, nie ma.
O, a, już poleciałem jak coś.
O. Poleciałeś, dobra.
Dobra, musisz, że co? Zmiana teraz? Ja jestem z policji?
E, myślę, że tak. Lecę w takim razie na początek.
Hmm.
I w takim bądź razie zabieram sobie samochodzik, pojazd.
Mamy... Mamy jakieś fajne policyjne nowe autka?
E, wiesz co?
A, ten.
Chyba nie, ale wiesz co, ja wezmę tą starszą.
Dobra.
Ja wezmę tego starszego audiczkę.
A ja wezmę tego. Może da radę.
<clears throat> O, tylko czekaj, weźmy na przykład, o, tutaj coś takiego.
Dobra, dobra, gościu.
Pyk. O chłopie, wziął jakiś nowoczesny.
O kurde. Co się dzieje? E...
O kurczę, tutaj nieźle słyszę ten.
O, wow.
Podbiję sobie e, tutaj, o, na dwa i pół tysiąca obrotów.
Wow. Co sobie podbijesz?
Dwu, coś tam. Nie zdążyłem przeczytać. Sport Plus, tyle, tyle powinieneś wiedzieć.
Um. A u mnie nie ma Sport Plusa. Tylko u ciebie są.
A gdzie ty jesteś? Jesteś w aucie już policyjnym?
A nie widzisz mnie znowu?
No znowu masz drugą postać jakąś, którą dobra, jadę, nie ma czasu, kurczę.
To widzisz mnie czy nie?
Widzę cię, tylko masz dwie postacie.
Czemu nie mówisz?
No bo mówię, masz dwie ludki, no.
<laughs> Nie. To nie moja druga postać, to twoja.
Nie moja, to w żadnym wypadku.
Aj, aj, aj.
Ej, fajne, fajna fura.
Jadę. Jadę.
Czekaj, czerwony będzie lepszy pewnie. O.
Bi.
Proszę bardzo.
Bi.
Ogólnie jakby co, to jest autostrada polska, oczywiście jadę sto dziewięćdziesiąt.
Bi. Tak.
Mniej więcej.
To chyba...
I jadę oczywiście bez kierunkowskazów, ale to jest Audi, żeby ktoś nie pomylił z B M W.
To u nas nie można tak szybko jeździć, Paweł.
No wiem właśnie, ale tam policja z tyłu jedzie. I poli- pan policjant porządku pilnuje.
Jadę po ciebie. Zatrzymaj się.
Co?
Zatrzymaj się.
Co?
Słyszysz mnie, gagatku?
Ej, uwaga, coś tu leży chyba za chwilę.
Gdzie?
Ostrożnie. No tam przed nami, widzę już twoje niki.
E? Ja nic nie widzę.
Ej, ty dajesz ma- Maxa w ogóle, czy nie?
Nie, schamowałem, żeby w ciebie nie uderzyć.
Aha. Dobrze, dobrze.
No.
Policja? No to dobra.
Bej! Zatrzymaj się! Zjedź na pobocze!
Pościgajmy się.
A, no nieźle.
<laughs> Audiczka.
To nie... No ładnie.
Ale te Audi R S cztery to naprawdę magiczne auta. Tak samo jak te R S sześć.
Ej. No. Tak, kto by pomyślał. R S sześć cztery.
O.
Ja...
Hop.
O. Jak ty przy mnie uderzyłeś i pojechałeś dalej? I jeszcze rzuciłeś we mnie.
No bo mówię, że u ciebie to wszystko duszki są. U mnie to nie działa.
Co to było?
No bo ja to usunąłem sobie. Mnie to, u mnie tego nie ma.
A, u mnie jest!
<laughs> U ciebie?
Jeszcze jak przejechałeś przez to, to się ruszyło i wpadło na mnie. Nie, no co to ma być?
Życie bywa brutalne, jak to mówią.
Ajajajajaj.
Dobrze, napraw tam szybciutko i tutaj do, dołączę. Ja w ogóle mam strasznie, strasznie ten driftowe opony, muszę ci powiedzieć.
Tak robię. Ale pewnie gdzieś wersję drift, wiesz?
W tym aucie. Nieprawda.
Niemożliwe.
To jest wersja, wersja wyścigowa.
<laughs> No.
Oho, czekaj, czekaj, muszę się rozpędzać coś powoli chyba. Tak sto czterdzieści minimum, ewidentnie.
Ja robię ijo jo. Ijo jo.
No, patrz, jak klikniesz Shift N, to będziesz miał w razie czego ten, no.
Jadą. Co? Co mogę?
To będziesz miał ten I O I O.
Nie słyszę cię! Co mówisz?
<laughs>
Wyjąłem syreny! Paweł!
To... Ej, faktycznie masz syrenę teraz. Ale strasznie cichutkie jakieś.
Oj, ty masz auto rozwalone u mnie.
dwieście jadę.
U mnie masz rozwaloną furę normalnie.
Nie mam rozwalonej, wydaje ci się.
Jak to nie? U mnie to wszystko ci odpadło już prawie. Naprawdę, masz tak zniszczoną...
Ej, stary, co ty mnie tak... To ty...
Furę masz zniszczoną.
Nie mam zniszczonej, ty masz zniszczoną, patrz!
No ja masz całkiem zniszczoną.
Cyk!
<laughs>
Test hamowania ci zrobiłem.
Okej. Teraz ci pagaja otworzyło.
Proszę bardzo. <laughs> Bagażnik mi się otworzył, ale...
Całe się kopci te twoje...
<laughs>
U mnie na ekranie twoje auto, nie wiem jakim cudem jedzie w ogóle. Autentycznie zapierdzielasz.
Ej, no bo...
Wszystko się kopci, iskry lecą.
Bo to jest... <laughs> To jest, to jest po prostu wola kierowcy, że on chce jechać, nie?
Tak, auto chce stać bardzo, wiesz?
<laughs>
No. O!
Wow, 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 wow!
Git!
Patrz, wyprowadziłem z poślizgu.
O kurde.
Jest!
Ale to zderzak ci odpadł!
Patrz, widziałeś znak brak ograniczenia prędkości to było.
<laughs> Jak? Co jest grane? O nie.
<laughs>
Jakim cudem to jedzie, Paweł? To jest jeżdżący śmietniczek.
Ej, ty się zatrzymałeś już w miejscu, czy co?
No moje auto odpadło chyba, nie jeździ.
Auto ci odpadło, jak to?
No, jakieś krytyczne failure się zrobiło.
Ej, nie, no słuchajcie, zatrzymanie audiczki jest naprawdę ciężką sprawą, tyle co widzę.
Ej, trzeba wziąć drugą audiczkę wtedy.
Tak, mówisz?
Ja biorę drugą audicę.
Dobra, weź drugą audiczkę. Tylko proponuję, wiesz co?
To już jest koniec żartów.
Z... Tylko zrespmy się w takim bądź razie na drugiej stronie, bo jesteśmy już w połowie pewnie jakoś. Także westbound.
Dobra. A, okej. Do...
No, bo za chwilę dojedziemy do końca po prostu. O.
Y, dobra. Do...
Także westbound, druga strona.
Westband.
Dobra, zobaczymy.
Westband! To jest niemiecki serwer, Paweł.
Proszę bardzo. Dwie audicie.
Ale pierwszy ruszyłem na rap. <laughs>
Ale ty w ogóle wystartowałeś! Nie, co to miało być?
Co?
Dobra.
Co? Co mówisz, Paweł? Nie słyszę cię!
Dobra, dobra.
A nie, słyszę trochę, jak jedziesz z tyłu. Chyba mnie dogania.
Widzisz?
Coraz głośniej słyszę.
Pa, czekaj.
Zajeżdżam mu drogę profilaktycznie. O, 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 cholera!
Ło, stary, zajechałeś mi drogę!
Awaria, awaria. O.
Drobna awaria, drobna awaria.
Ej, jedzie. Tylko...
Dobra, zostawiłem zderzak, jakby co.
A, mi schodzi trochę w prawo, bo...
<laughs>
Coś się stało.
To nie, wiesz co, to, ale a tak, no to jest Audi, nie? No to wiesz. No chłopie, skąd ty się wziąłeś tu?
Cześć. O, jedziesz?
Nie, dobra, dawaj, weź naprawmy te auta.
<laughs> Dobra, ja naprawiam sobie.
O.
Dobra, Paweł, teraz bez żartów.
Ustaw, ustawmy się równo, zróbmy, zróbmy na trzy cztery taki wyścig, co?
Ty masz taki sam? Nie, ty masz inny.
Nie, ja mam starszy. R S cztery. Dobra, trzy, no co ty robisz?
Dobra.
Trzy, cztery.
E, Paweł, zapomniałeś jedynki wrzucić chyba.
O, o.
<laughs>
Nie, u, u mnie w ogóle wystrzeliłeś jakimś cudem do przodu.
A, u mnie stałeś w miejscu i wyłeś silnikiem.
Było takie cięcie i prosto pojechałeś.
No nie.
Jedziesz na maksa czy nie?
Tak, na maksa jadę.
R S cztery jest lepsza!
A, nie jest lepsza! A, ojej, prawie przeżyłem.
Panzerwagen jakieś... O kurczę, ej, co jest?
O, przeżyłem.
Ej, stary, rozwaliliśmy jej lewe koło przednie.
Mi też lewe przednie się zepsuło. Niestety, moje auto nie śmiga.
Najgorzej.
Nie no, śmiga, tak naprawdę to jedzie. Kłamałem!
No widzę, że jedzie gdzieś tam.
Halo! Paweł! Wyprzedzam! Uwaga!
Dobra, cisnę na maksa teraz.
Ej! Ale nie mam koła, to jadę trochę powoli.
E, moje lewe przednie jest lekko uszkodzone, ale zobacz, patrz, czekaj.
O, u mnie też lewe.
Czy będę cię doganiał powoli? Nie, cały czas mi odchodzisz chyba.
La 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 la. Tak? Jak to możliwe?
No, cały czas mi odchodzisz, tyle co widzę, tak.
Przecież...
Także niestety, ale już przy tym, no, będzie ciężko.
Yy, yy, u mnie coś się dzieje z autem, zaczął kopcić, wiesz?
Będzie ciężko.
Może mnie dogonisz. <laughs> No, mam, aha.
<laughs> Dobra, wyprzedzanie środ- prawym, środkowym, nie wiem.
Tempera... Ej, co jest?
Przesuń się, ja tu jadę teraz.
Ała! To jest prawy, nie środkowy.
<laughs> Środkiem przejechałem po prostu.
Ała. To środkiem mojego auta, no.
O, elegancko, dobrze.
Ej. Ej, nawet przeżyłem. Trochę bardziej się kopci.
Wiesz co, nie, ja tu chyba zmienię, ja tu chyba zmienię furę jeszcze ci muszę powiedzieć. Wiesz, mam coś takiego innego, no.
Tak? <laughs> Moje troszkę kopci, a nie wiem czemu.
O.
Zobaczysz, patrz. Widzisz, jak kopci?
Hop.
Co się stało z moim autem, że tak kopci, Paweł?
Nie wiem, ale masz za szybkie auto.
O, co ty masz? Ale faza. Dobra, tak.
Muszę wziąć coś mocniejszego.
Skąd wziąłeś takie auto?
Yy, wiesz co, to jest ten czerwony taki chyba, nie?
A, Civetta z Cicaratra.
Civetta Cicetta.
Ta, masz rację, to ona. To ja wezmę wersję inną.
To ona, dokładnie.
Proszę.
Dobra, weź, jakiś, weź coś lepszego ewidentnie.
No, to jest inna wersja.
O.
Ustanę obok. Dobra, mówisz, że wyścig, tak?
Dobra, dobra.
Dobra.
No oczywiście, na autostradzie to, to wiadomo, że trzeba się pościgać. Czekaj, muszę tylko ładnie tu zrobić, cyk.
Dobra.
Wbić do przodu, o.
No, dawaj.
Dobra, trzy, cztery.
Wow, ale to wyje.
Stary, jak to normalnie...
Ja cię, ale to ciśnie, patrz.
Co ty za wersję wziąłeś?
Wow. <laughs> Wyścigową. Jak to pruje.
Ej, to ja wziąłem ostatnią wersję.
Jadę dwieście dwadzieścia pięć mil na godzinę, czaisz to?
Nie wiem, ja mam w kilometrach na godzinę.
Ale akcja. Ja mam w milach, elo. Ale to sunie.
Co za gościu.
Co jest grane?
Ej, moja prędkość maksymalna to jest trzysta...
Wow.
Nie, jeszcze nie, dobra.
O w mordę.
Ej, szybkie to jest, naprawdę.
Ja to jadę z siedemset, Paweł. siedemset, jak nic.
siedemset kilometrów na godzinę?
Dosłownie.
Nie no, stary, ja to muszę w takim razie chyba...
Wow.
Co ty tam się rozbiłeś, czy mi się wydaje?
Nie, tylko zahaczyłem lekko.
Nie, dobra.
Ty jeszcze mnie widzisz?
Chyba jednak zmienię ten samochód. Jakim cudem ten jest y, wolniejszy od tamtego? Z takim dużym skrzydłem?
Bo ja wziąłem wersję drag, czyli wyścig na prosto właśnie.
No nie? A.
O cześć, myślałem, że zmieniasz wersję.
<laughs> Siema.
<laughs> Elo, cześć. To jest super.
E, jeszcze się zatrzymuję. Poczekaj, o, dobra.
A, ja też.
Dobra, już patrzę w takim razie, zobaczmy, co to za wersję wziąłeś taką.
No, Paweł, trzeba jechać na koniec odcinka.
A, tam drag wersja, dobra.
Tak.
Na koniec odcinka, ale to w drugą stronę pod prąd najlepiej będzie, nie?
Tak. Dobra. No i co, masz draga?
Wiadomo. Też mam, no.
A, inny kolor masz.
No, czekaj, tylko wezmę teraz, tutaj cyknę e, jedną rzecz.
Chyba że u mnie się nie zmienił. Dobra, Paweł.
Czekaj, bo za dużo opcji tutaj poklikałem.
Dawaj.
Gdzie tu jest, tak?
O, teraz się zmienił.
Jest, jest równo? Jest równo? W miarę? Dobra, okej. Dobra, gotowy?
Ta.
Trzy, cztery.
Wow, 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 wow. Ale to ciśnie, nie?
Stary, jak to no... Ej, naprawdę.
Jak szalone. Ziu, ziu, ziu.
Masakra, jeszcze nitro włączyłem na dole.
No.
To już w ogóle.
No jaha.
trzysta pięćdziesiąt pięć na godzinę. Ale, ale to jest prędkość maksymalna, więcej nie mogę pojechać.
trzysta pięćdziesiąt pięć?
Czemu?
Ja cię. To już koniec, to jest limit tego auta, Paweł.
Czekaj, jedź środkiem, jedź środkowym pasem.
Jadę. Środkowym? Nie! Ała! Yy, jedź dalej, ciśnie.
<laughs> Chciałem test hamowania zrobić. Ej, twoje koło mam.
Ała, ała, ała. Mam.
Stary, ja mam twoje koło chyba przednie.
Ja mam wszystkie koła.
Czy ty nie zgubiłeś koła przypadkiem?
Nie, u mnie mam wszystkie. Jedno jest mocno uszkodzone.
No co to za koło się wzięło? Skąd ono się... A może jakieś zapasowe, wiesz?
Nie wiem, ale jadę dalej.
Dobra, no to na koniec odcinka i jeszcze dalej.
Na koniec odcinka jeszcze dalej!
Trzymajcie się, hejos.
Pa, pa!